Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak widzicie, będziemy sobie dzisiaj rozbebeszać puszkę z Mistrzostw Świata w Brazylii w 2014 roku. Matko, wtedy zaczynałem zbierać karty. Lam, piękna limitka. Wtedy zaczynałem zbierać karty, a to już tak dawno temu. Tak dawno to już było. Kurczę, pamiętam, jak się ekscytowałem, jak ta kolekcja była na topie. Możemy sobie na razie ją dać tutaj. Zobaczymy, czy będziemy musieli ustąpić miejsca jakimś kartom z saszetek. Mamy 8, ma być 8 i jest 8. To sobie położymy tu. No to patrzymy, co nam ciekawego dali. Fajnie by było znaleźć jakieś rzadsze karty specjalne. Zobaczymy. Zaczynamy od Fansika Lichtsteinera. Fansy defensywy to sobie tak położymy, o, a jak będzie coś na stojaczek, to naturalnie wrzucimy na stojak. Na chwilę obecną nie ma nic. Świetna była ta kolekcja. Teraz, szczerze powiedziawszy, to chyba już przebiła ją kolekcja FIFA 365, ale... A, ekspert to idzie do bazówek. Ale ta kolekcja dalej mi się podoba, była pełna kolorów, mnóstwo insertów tu było, naprawdę, nawet bazówki dalej wyglądają znośnie, chociaż już nie wiem, ile ich widziałem. O proszę, Game Changer! Fantastycznie. I mamy tutaj jeszcze One to Watcha Ozilka. Super. Bardzo fajne dwie karty. Oj, oj. Super, super. Jesteśmy na półmetku. Szukamy, co jeszcze nam fajnego wpadnie. Mamy jeszcze Defensive Rocka Kompany'ego, bazowy na bok. Utility Player Cuadrado. No, otwórz się, dziadu. Defensive Rock kolejny, tym razem Juru. Tak się chyba go wymawia.
I na sam koniec jeszcze mamy Utility Player Isle. No to zdecydowanie najfajniejsze dwie karty to jest ten Game Changer Robina Van Persiego. Piękne są te karty. No i fantastyczna limitka Filipa Lahma. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostawcie proszę kciuka, bardzo mi to pomaga. No i zapraszam wszystkich na kolejne moje produkcje. Trzymajcie się, cześć!